O, cześć, ja jestem Bendy, a to oglądacie nowy odcinek Zagrajmy w Ratchet i Clank A Crack in Time, bo będzie dzisiaj jakby taki krótki odcinek, że ja będę robić, że jak stworzyć nową broń będzie w Ratchet i Clank A Crack in Time, bo może dzisiaj pokażę wam, dobrze? Pokażę wam, jak można zrobić taką broń. O, wybierzmy jakiś blast, bo ja znam właśnie wszystko, bo ta gra jest tylko po angielsku, ale na szczęście ja znam angielski. Jeszcze coś dodamy. Dodajmy jeszcze to i jeszcze to. Ok, możemy też jakiś kolor też. Zmieńmy na niebieski. Dobrze, tutaj już zrobiliśmy. O, tutaj jeszcze możemy. Efekty jakieś. To są efekty. Wow. Dobrze. Możemy tutaj zrobić, żeby świeciło się na zielono. Dobrze. Dobrze, zrobiliśmy już tą broń już. To był taki krótki odcinek, więc pokażę wam, jak teraz działa ta broń. No i właśnie zrobiliśmy naszą broń. Jak atakuje nas już ten wróg, jakiś robot, robak, to będziemy teraz go trafiać. I jak działa? No i tak właśnie działa ta broń i można trafiać w jakichś wrogów. Dobrze. Dobrze, jak wejdziecie też na community, czyli na społeczności w tej grze Ratchet i Clank A Crack in Time, to też będziecie tam mieć wszystko i tam właśnie waszą broń, jak będziecie mieć tą broń w waszym profilu. Dobrze? Jeśli chcecie łapkę do góry, to proszę bardzo, subskrybujcie nasz kanał. No to pa, pa!